Cześć, jestem Aguś, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj witam Was w grze Pixel Worlds. Bardzo długo pytaliście o kolejny odcinek, pomyślałam sobie, że dzisiaj jest dobry moment, żeby nagrać ten odcinek. Jeśli nie widzieliście poprzednich, to koniecznie zajrzyjcie do karty, bo oba macie tam podlinkowane. Ja dzisiaj wybrałam się na ryby, ale wybiorę się jeszcze w jedno miejsce, ponieważ wczoraj pojawił się nowy feature. Pamiętajcie o tym, że sami możecie sobie zagrać w tą grę, jeśli chcecie. Gra jest oczywiście darmowa i macie do niej linki w opisie. Możecie grać na komputerze, na telefonie, jak wam wygodniej. Ciekawe, czy uda mi się w ogóle złowić tą rybę. Przez poprzednie odcinki trochę walczyłam z tym, nie umiałam łowić ryb, teraz już trochę się nauczyłam. Mam odpowiednią przynętę w odpowiednim miejscu, mam dobrą wędkę, więc mogę sobie spróbować złowić, tylko zobaczcie, wszystkim biorą, a mi nie. W ogóle nie wiem, czy zwróciliście uwagę, jakim jestem przystojnym piratem. Trochę się wystylizowałam. Bardzo podoba mi się to, że można naprawdę bardzo różnorodnie wyglądać. Zobaczcie na tych ludzi tutaj wokół. Wyglądają naprawdę fajnie. Fajnie, że można tak skustomizować. I okej, mam branie. Czekajcie, mam branie. Muszę teraz... Muszę... O nie! Zerwała mi się, poszła mi para z uszu, ale dobra, nieważne. Wiecie co? Ponieważ dzisiaj jeszcze nie byłam na Pixel Station, wybierzemy się tam. Zacznijmy od odebrania sobie bonusa dziennego. Okej, zobaczmy, czy będę miała szczęście. Liczę na coś super. Okej, co dzisiaj? 50 gemów, dobra. 50 klejnotów to jest fajna nagroda, bo klejnoty są używane do kupowania wszystkiego. Oczywiście poprzednim razem miałam VIP-a i mogłam sobie odebrać jeszcze tutaj dodatkową nagrodę, ale niestety dzisiaj nie mam tam wstępu, bo VIP mi się skończył. Ale dzisiaj skupiam się na tym, żeby kopać. Ty, tak ty, wyglądasz na dzielnego pikselianina. Czy odważysz się wejść do kopalni? W kopalniach znajdziesz kamienie szlachetne i inne cenne przedmioty, tylko wyposaż się w kilof, zanim tam się udasz. Także wejdźmy sobie tutaj, przenieśmy się do świata Pixel Mines, tak się nazywa świat, w którym znajdują się kopalnie. I to jest totalna nowość. Jestem ciekawa, jak będzie wyglądało kopanie czegokolwiek tutaj. Właściwie tutaj będziemy kopać chyba nuggety, tak mi się wydaje, że chodzi o nuggety. Dobra, jesteśmy tutaj, więc możemy się w sumie przywitać ze wszystkimi. Zobaczymy, czy ktoś nam odpowie. W każdym razie my jesteśmy, wiecie, kulturalni, wchodzimy witając się i przede wszystkim musimy znaleźć tego NPC-ta. Strasznie tu jest ciemno. Tak mrocznie. Zobaczcie, ile poziomów w ogóle te kopalnie mają. Okej, tutaj mamy gościa, który ulepsza kilofy, także fajnie, że będziemy mogli sobie te kilofy później ulepszyć. Tutaj mamy kupca kamieni szlachetnych, czyli te wszystkie nuggety, które wykopiemy, będziemy mogli sobie prawdopodobnie później sprzedać. Tutaj mamy koło fortuny, okej, i to jest coś, co chyba dopiero zacznie funkcjonować, przynajmniej na mój stan wiedzy, być może już jest dodane. W każdym razie ja jeszcze nie mam monet, ale będziemy mogli sobie tutaj kręcić kołem fortuny, żeby wygrać główną nagrodę. Nie wiem, czy główną nagrodą jest smok, to się na pewno jeszcze w przyszłości okaże. Ale dobra, myślę, że najwyższy czas kupić sobie kilof. Taki na razie najprostszy i najsłabszy. Myślę, że możemy sobie go stworzyć.
Okej. Wygląda, wiecie, jakbyśmy związali kamień z patykiem za pomocą jakiejś linki. Będę mogła sobie też go naprawić. I wiecie co, ja myślę, że mam wystarczająco gemów, żeby spróbować sobie ten kilof ulepszyć. Zobaczymy, czy rzeczywiście tak jest. Okej, czyli co musimy zrobić? Aha, czyli nie ulepszamy za gemy, ale ulepszamy również za rzeczy, które prawdopodobnie wykopujemy w kopalni. Także jednak muszę wejść z tym najsłabszym kilofem, ale to może sobie jakoś poradzę. Dobra, jeszcze tam nie byłam, nie mam pojęcia, czego się spodziewać, ale wejdźmy sobie do tego poziomu pierwszego. Okej. Słyszę bardzo jakieś mroczne dźwięki. Muszę postarać się tutaj przeżyć. Okej, zbierajmy sobie wszystkie te rzeczy, które tutaj mamy. Czyli ja mogę sobie po prostu kopać wszystkie bloki, ale fajnie. Okej, ten blok wygląda na bardzo trwały, ale pod spodem jest coś, co wygląda mi trochę jak gemy. Dobra, spróbujmy się do niego dokopać, tylko wiecie, musimy kopać w taki sposób, żeby po prostu mieć możliwość powrotu. Nie to, że wiecie, wkopię się pod spód. Gemy wydaje mi się, że jest całkiem łatwo zebrać. A! Czekajcie! Czekajcie, ja nie wiedziałam, że tu będę walczyć! Okej? Znaczy, zajęłam się sprawdzeniem, co zdobyłam. Zdobyłam linę, zdobyłam topaz i zdobyłam nuggeta. O nie, zgasło światło, trochę jest tu ciemno. Zobaczmy sobie, ile muszę zbierać nuggetów, żeby połączyć je w coś lepszego. 100 nuggetów i dostanę klucz do kopalni poziomu drugiego. Okej, czyli to nie jest tak, że możemy sobie, wiecie, wejść do każdego poziomu. Musimy sobie odblokować te poziomy. Dobra, mamy już dwa te nuggety uzbierane, więc to już jest jakiś plus. I zrobiło się całkiem spokojnie, więc to też jest całkiem spoczko, że nie ma żadnych potworów. Ciekawi mnie, jak głębokie są te kopalnie. Bo wiecie, nasz świat, na którym gramy, jest ograniczony. I pytanie, czy ten świat również ma swoje granice. Pojawił się jakiś wykrzyknik. Co to znaczyło? Czy zbliża się niebezpieczeństwo? Powiedzcie, że nie. Coś słyszę. Okej. To coś wybuchło, a pod spodem jest jakiś dziwny, dziwny slime. Dobra, pokonałam go. <gasps> Kolce! Okej, tego się nie spodziewałam. Ej, ale to jest, słuchajcie, przerażające. Ja czuję, że zaraz zginę. I ciekawi mnie, czy jak zginę, czy tracę te rzeczy, które zdobyłam. Chociaż szczerze wątpię. Prawdopodobnie będę musiała po prostu zejść tutaj jeszcze raz. Teraz chyba rozumiem. Rozwalanie tych kryształów dodaje mi światło. Zobaczcie, bo jak jestem tutaj w tej kopalni, to jest na ogół ciemno. Słyszę jakiegoś potwora. <laughs> To mnie to przeraża. Okej, coś strzela do mnie przez ścianę. Ale jak rozwalę te kryształy, to tutaj w kącie naładowuje mi się jakby lampka. Dobra, musimy zejść i zobaczyć, co do mnie strzela, co próbuje mnie unicestwić. Czy to jest jakaś pułapka? Nikogo? Okej, widzę! Miałam powiedzieć, że nikogo nie widzę. Dobra, rozwaliłam go. Okej, udało się. Mam 7 tych kryształów, już teraz będę miała 9. Całkiem szybko się je zdobywa, powiem szczerze. Myślałam, że będzie to trochę dłużej zajmowało, ale jest nieźle. I póki co ani razu nie zginęłam, więc to też jest ogromny plus. A, walczymy!
I pokonał mnie. Okej, czyli teraz mamy jakby... Niby przegraliśmy, bo zginęliśmy, ale zdobyłam doświadczenie za to i zdobyłam wszystkie te łupy, które udało mi się zebrać, więc to jest super i prawdopodobnie będę mogła wejść tam z powrotem i zbierać na nowo, więc w razie czego mam nadzieję, że jak zginęłam, to nie tracę dostępu do tego miejsca. Jak widzicie, nie. Po prostu muszę jakby zacząć od początku kopanie. A, czekajcie, bo ja w ogóle muszę znaleźć tutaj jakiś skarb. To jest interesujące, czy rzeczywiście tutaj kryje się jakiś skarb. W każdym razie nie muszę się przejmować moimi zginięciami, bo wiecie, jeśli nie jesteście osobami, które się podają tylko dlatego, że zginęły, to tutaj nic nie tracimy tak naprawdę za zginięcie, więc to jest super. Okej, pojawiły się kolce. W takim razie muszę uważać. O. Teraz już przynajmniej jestem przygotowana chociaż odrobinę na to, co mnie tutaj czeka, więc powinno być lepiej. I zostałam właśnie otruta. Okej, tam nietoperz się urodził. Dobra, mamy go. Okej, teraz jestem napadnięta na wszystkie te potwory na samym starcie. Znaczy przez wszystkie te potwory. Dobra, tutaj też mamy jednego i mamy kryształ ze światłem. Pod spodem jest też gem. Na pewno byłoby mi łatwiej, gdybym wzięła ze sobą mój miecz. Aczkolwiek zostawiłam go, ponieważ nie spodziewałam się, że będę tutaj musiała walczyć. Chociaż powinnam była się spodziewać, bo przecież nie może być zbyt łatwo. Nie mam też jeszcze swojej takiej taktyki, w jaki sposób powinnam się poruszać. Czy rzeczywiście dobrze jest iść od razu całkiem w dół, czy może powinnam bardziej, wiecie, najpierw poziomy sprawdzać. Ciężko powiedzieć, ale myślę, że dopóki znajduję te gemy, a znajduję ich teraz całkiem sporo, to jest dobrze. Teraz też spojrzałam, zabijając potworka, że w momencie, kiedy je zabiję, to tutaj pojawia mi się ten licznik, że wiecie, muszę jakby zrobić konkretne zadania, czyli muszę zniszczyć ich 27. Na pewno przydał mi się tu ten miecz. Postaram się mimo wszystko zawalczyć z nimi i troszeczkę bardziej ostrożnie do tego wszystkiego podchodzić. Nie wiem, czy wszystkie potwory tak się liczą. Tak, wszystkie, wszystkie po kolei. Okej. Teraz oberwałam, ale już rozumiem to, przynajmniej trochę. Dotarłam do magmy, to znaczy, że prawdopodobnie zbliżam się do samego dołu i przyznam szczerze, że trochę jest mrocznie w tej ciemności, bo dawno nie znalazłam żadnego kryształu, ale zobaczmy, czy coś tutaj się kryje. Okej, mamy światło, trochę mroku tutaj poskromiłam. Okej, czyli jednak nie jest tutaj samo dno, bo minęłam trochę tych bloków magmy i zeszłam jeszcze niżej, więc jednak to nie jest aż tak płytkie, jak mi się wydawało. Strasznie duże są te kopalnie. W trakcie udało mi się też odkryć, co oznacza ostatnie z tych zadań, czyli ten kilof, i on oznacza wykopane bloki, w sensie te rudy, także już wszystko wiem, co muszę tutaj zrobić, żeby zdobyć skarb. I szczerze powiedziawszy, nie wiem, czy bez miecza mi się to uda, ale też jednak okazuje się, że prawdopodobnie lepszym sposobem niż takie kopanie się bezpośrednio w dół jest chodzenie lewo-prawo, czyli dokopujemy się do kolejnego poziomu.
i jakby przechodzimy całą mapkę, bo dzięki temu jestem w stanie zdobyć znacznie, znacznie więcej rzeczy. Okej. Mam też wrażenie, że tutaj z czasem nabieram coraz większej wprawy i dużo łatwiej jest mi nawet unikać potworków, dlatego że już wiem, czego się spodziewać. Także w tym momencie idzie mi całkiem nie najgorzej. Mam połowę HP i mam mniej więcej połowę zrealizowanych zadań, więc w sumie jest całkiem dobrze. O, tutaj jest fajne, fajne miejsce. Dobra, tylko Agu nie zgiń, bo widzę, że tu jest dużo gemów i dużo tych rud, które muszę wykopać. To wydaje mi się, że są topazy? Dokładnie. I zobaczcie, mamy różne rozmiary tych topazów, także czuję, że trochę zarobię wychodząc z tej kopalni. Trud się na pewno opłaci. Ej, znalazłam chyba drugie wyjście. Czyli możemy stąd uciec wcześniej. No ja, wiecie, tak się wkręciłam w to kopanie, ponieważ ja uwielbiam gry, w których się farmi i w których się kopie. To mnie bardzo odpręża. To trochę się wciągnęłam i w tym momencie, no zobaczcie, jestem tak bliska realizacji zadania. Ciekawi mnie, czy to wyjście to jest wyjście, do którego powinnam wejść. To jest interesujące. A może to jest miejsce po prostu ucieczki? Ale wiecie co? Teraz tak sobie myślę, że może być mi ciężko w ogóle wydostać się stąd inną metodą. Dlatego, że zobaczcie, że wszystko jest otoczone mocnymi blokami, które fakt mogę niszczyć, ale trochę to trwa. Pewnie lepsze kilofy będą sobie lepiej radzić z tymi blokami. Ale nie, myślę, że jeszcze to nie przyszła pora na ucieczkę z tego miejsca. Muszę spróbować zrealizować to zadanie. I też ciekawi mnie, czy muszę spełnić wszystkie, wszystkie warunki. Czy na przykład wystarczy spełnić jeden, żeby dostać jakąś nagrodę. Bo o ile zbliżam się do zrealizowania zadania, jeśli chodzi o wykopywanie kryształów, tak do pozostałych jeszcze trochę czasu będę potrzebowała na pewno. Dotarłam do kłódki. <laughs> Okej, znalazłam kłódkę, czyli blokadę świata. Na pewno jest tak zrobione, żebym nie mogła jej rozwalić, więc nawet nie próbuję. Ale teraz trochę tych gemów również tutaj w tej okolicy znalazłam. I zastanawiam się cały czas, czy spróbować się jednak wydostać. Okej. Te potworki są całkiem łatwe do zabicia. Chyba największy problem sprawiają mi nietoperze, dlatego że one lecą w moją stronę. Okej, i to już wydaje mi się jest samo dno. Dotarłam do samego dołu, więc chyba dobrym pomysłem będzie jednak się wycofanie. I zginęłam! Ale byłam naprawdę blisko. Kurczę, super. Czuję, że jestem w stanie się wyrobić. Zobaczmy, czy mam wystarczająco gemów. Chyba nie, chyba dalej mi brakuje trochę. 13! Jestem bardzo ciekawa, jak wygląda poziom drugiej kopalni, dlatego wchodzę i zdobywam. Kurczę, bardzo, bardzo przyjemnie się tu gra, naprawdę. Zdobyłam nawet więcej niż powinnam. Zobaczmy, jak będzie wyglądało łączenie tych przedmiotów i co z tego wyjdzie. Okej, bardzo fajnie. Mamy klucz do poziomu drugiego. I prawdopodobnie teraz, nie jestem tego pewna, ale jak odblokujemy sobie drugi poziom kopalni tym kluczem, to będziemy mogli potem do niego wchodzić. Tak mi się wydaje. Pewnie jest trudniejszy, ale naprawdę ogólnie fajnie, fajnie się kopie. Jestem bardzo ciekawa, czy uzbieram wystarczająco rzeczy do ulepszenia kilofa. No nie, okej, ale mam gemy w prawie, prawie uzbierane. Te wszystkie przedmioty, te buty, nici, one wypadają z potworków, więc trzeba po prostu nie uciekać, tylko walczyć z nimi. Na pewno mogę sprzedać kamienie i zobaczcie, ile za to zarobię. Dobra, sprzedajemy 8 tych topazów za 96 kryształków. Zdobyłam 19 tych małych i za to zarobię 100 gemów. To jest idealny deal dla osób, które uwielbiają kopać, wiecie, bo ja po prostu uwielbiam. Nie jestem pewna, czy powinnam sprzedawać te topazy rzeczywiście, bo prawdopodobnie chciałabym ulepszyć sobie kilof, ale zawsze mogę wrócić do kopalni i pokopać. No dobra, to najwyższa pora otworzyć kopalnię numer 2. Wchodzimy. Nie będę już dzisiaj zwiedzała tej kopalni. Jeśli chcecie zobaczyć, to sami sobie zwiedźcie tę kopalnię. Gra jest darmowa, oczywiście na telefon, na komputer, także macie wszystkie linki w opisie. Zachęcam Was bardzo serdecznie do zajrzenia. Tutaj mamy do wykopania troszeczkę inne rzeczy. Jak ja, sami się przekonajcie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak było, zostawiajcie koniecznie łapę w górę. A ja już dzisiaj się z Wami żegnam. Trzymajcie się, miłego dzionka, pa pa!